Hej kochani, ja jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku, odcinek z Blokstarplanet, nie mogę dotykać koloru czarnego. Zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapeczek w górę oraz subskrypcję, bo zbliżamy się do bardzo dużo subskrypcji, więc zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję. Pozdrawiam Gabriela Nawrocka, pozdrawiam. Mosę Truskawkę 321, pozdrawiam, pozdrawiam. I pozdrawiam jeszcze wszystkich moich widzów. I zaczynamy odcinek. Tak, zaczynamy ten przepiękny odcinek. No to zaczniemy. Dobra, i idziemy sobie na parkour. Parkour. Jakiś, wiecie, rainbow, rainbow. O, parkour. W ogóle, no. Dobra, no to niech będzie ten. W ogóle 101, że 101 mnie zaprosiło do Znaj, więc <laughs> nie wiem. Jak to się, słuchajcie, stało. Tutaj na razie nie wiem, czy w ogóle będziemy mieć tutaj czarny, chyba nie. Chyba zły dałam. Nie, jest czarny, dobra, spokojnie, ale tak na początku to nie ma czarnego, więc w sumie jestem na siebie zła. Poczekajcie, poczekajcie, bo nie chcę zginąć. W ogóle tak, wiecie, no. O Jezu. O, wzięłam klucz, okej. No wiecie co, no bardzo dziwnie, ponieważ... Jezu, dobra. Słuchajcie, ponieważ... Jezu, <laughs> chciało się coś im. Widzicie to? I believe I can fly. <laughs> Dobra. Ojej, już chyba... Aha. Ona dalej. Back fly. I believe I can fly. O, tutaj słuchajcie, już mamy czarny, ale to taki, wiecie, no, mały czarny, co nam nic nie może zrobić. No, więc te smuteczek. Słuchajcie. Więc zabrałam bardzo niefajny parkour. Aha, ścięło się właśnie. No.
Nie wiem, czy jest czarny parkour. O, jest! Ale nie wiem, no bo to jest, wiecie, takim aż za bardzo czarnym. Ja też chcę, żeby był tak troszkę, wiecie, czarny. O, może ten parkour emotki, bo tu też jest czarny. Dobra, taki średni, ale jest czarny. Jest dużo czarnego, więc no. Więc spoko. O nie, o nie, o nie. Dobra, słuchajcie. W ogóle jest godzina 29, zaraz chyba się idę kąpać. Kąpać! O, jest, słuchajcie, utrudnienie. Dobra, słuchajcie, ja nie... O, nie dotknęłam. Mów sobie to, że nie dotknęłaś, a tak naprawdę dotknęłaś. Ale psik. Ale to było takie małe, że dotknęłam, no naprawdę, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, idę komuś dać uśmiech albo i polubić ścianę, bo dwa razy dotknęłam. No i właśnie ten odcinek nagrywam o 20. Jutro właśnie pomyślałam, że będę nagrywała dwa odcinki dla was. Czasem o 20 albo o 13. No, żebyście wiedzieli. Dobra, to damy jej. I damy... I polubimy po prostu ścianę. O. No nie wiem, tak chyba kończymy ten przepiękny odcinek, bo nie mam po prostu <laughs> już naprawdę nie mam już chyba ochoty na kolejny iść parkour, więc zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Tak. Zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Pa! Papatki do następnego odcinka. Pa!